Strzelają się tu. Po schodach do góry? Czy jeszcze? Tutaj. Sorry. Gdzie się chowamy?
Dron tu leci. Szerszeń. Chyba trzeba go rozwalić.
Dobra. Szerszenia biorę.
Przeszukaj go, no.
Kawę biorę. O, szerszenia.
Jeszcze jeden.
Że, uwaga. Przeszukałeś go? Wziąłeś z niego? Strzela, strzela snajper, snajper, uciekaj! Uciekaj, uciekaj! Dobra. Snajper jakiś. Skurczy syn. Jebańce już się... Widziałeś ich?
Skurwysyny.
Zjebańce ostatni. Dobrze nie trafiał. Dobrze nie trafił.
On, on jest, on strzela z takiego digla. To nie był, to nie była snajperka.
A.
Pis, pistolet.
To nawet nie wiem, co to jest.
Kowadło pistolet się nazywał.
Czekaj, zobaczę, czy teraz mogę coś w ogóle... E, bo ja chciałem sobie ulepszyć to. Dobra, sterownik szerszenia, jeszcze trzy mi brakuje, dobra. To na sel. To na sel. To na sel. Dobra, muszę sobie zrobić jeszcze adrenalinę. Adrenalina. Nie potrzebuję. Dobra, o, to muszę też zrobić nową tą osłonę. Już mi się psuła.
Gdzie ta lekka osłona? A powiększyłeś sobie ten yy, kuferek?
Tak, dwieście osiem slotów mam.
No, tam jest powiększ na górze i możesz o kolejne sloty, więc... Spoczko. Co, jeszcze jedną? I idziemy spać?
Nie, nie, już będę kończył.
Na pewno?
Tak, nie będę przeginał.
Aj, tam przeginam. Zaawansowana część mechaniczna.
Don't draw any attention to yourself.
I don't usually have time to deal with raiders one on one, but you're always welcome to swing by and drop off seeds.
Kurde, trzeba zbierać te nasiona. Tyle tego miałem i wszystko wyrzuciłem. No, to nic.
Zbierzesz nowe.
No to tak, to przecież się przewróć na błęd.
Hello.
Dobra. Co by tu jeszcze ogarnąć? To mam, to mam, to mam. To mi by pasowało, tylko że potrzebuję trzeci poziom, a tutaj trzeba mi jeszcze tego sterownik szerszenia.